Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco na kanale Gotować Każdy Może. Dzisiaj zupa krem z cebuli. Jednakże zanim zaczniemy, chciałbym Was oczywiście gorąco zachęcić do subskrypcji kanału Gotować Każdy Może. Zasubskrybuj kanał Gotować Każdy Może, kliknij dzwoneczek, za co z góry Wam bardzo, bardzo dziękuję. Ok kochani, nie ma na co czekać. Zaczynamy, zabieramy się za pracę. Za moment się Co będzie nam potrzebne do naszego przepisu? Przede wszystkim krem z cebuli. Jak sama nazwa wskazuje, cebula, czyli mniej więcej gdzieś około kilograma cebuli. Mam tutaj przygotowane, jeszcze nie pokrojone, za moment będę kroił. Oczywiście czosnek. Czosnek, ja teraz mam tutaj cztery ząbki, cztery ząbki czosnku. Eee, marchewka e, oraz pietruszka. E, To o, użyję do przygotowania takiego wywaru e, warzywnego, takiego wywaru, który po prostu będę potrzebował do, do mojej zupy krem. E, następnie pięć akurat takich mniejszych kartofelków, ale to w zupełności wystarczy. Jedna pierś, e, cała pierś z kuraka, znaczy połowa piersi z kuraka, łyżka masła. Yy, zaraz do podsmażenia cebuli ja wlewam odrobinę olej, olej, oleju, jak i dodaję łyżkę masła. No i oczywiście sól, yy, sól, pieprz do smaku, jak i yy, inne zioła, yy, mianowicie yy, rozmaryn, yy, następnie majeranek, odrobinę yy, papryki chili, no i oczywiście gałka muszkatołowa, którą oczywiście zetrę na, e, odrobinę zetrę na tarce. Także kochani, e, ja się biorę za <clears throat> wstawienie mojego wywaru e, warzywnego, a e, i za moment kroimy cebulę i przechodzimy do e, mojego, mojego naczynia, w którym będę gotował e, całą e, zupę krem z cebuli. Na pierwszy ogień, tak jak już wspominałem, idzie olej. Ja już tutaj odrobinę wlałem do mojego garnuszka. On już się fajnie nagrzewa. No i co? I teraz masełko. Masełko, które, łyżkę masła, którą dodam do mojej oliwy. Czekam, aż się rozpuści. I oczywiście aż się nagrzeje dostatecznie mocno.
Wygląda, że jest bardzo dużo cebuli, jednakże z chwilą, kiedy będę podsmażał, ona sukcesywnie będzie zmniejszała swoją objętość, także akurat jeżeli chodzi o ilość cebuli w garnku na chwilę obecną nie ma się czym martwić. Zresztą jest to zupa krem z cebuli, względem czego tej cebuli powinno być dużo. Cebula fajnie się już przeszkliła i teraz właśnie na tym etapie dodaję część moich przypraw, czyli dodaję rozmaryn, majeranek oraz paprykę chili. Przyprawy już lądują w moim garnku. Mieszam. Następnie dodaję moje e, ziemniaki, ale e, ja je oczywiście już pokroiłem w takie ósemeczki, w takie ósemeczki, w takie mniejsze kawałki w każdym bądź razie. Już wrzucam do mojego garnka. Przemieszam. A następnie dodaję jedną łyżkę mojego wywaru z warzyw. Jeszcze raz przemieszam i tak niech się dusi mniej więcej gdzieś około pięciu minut. Pod przykryciem oczywiście. Mili, moja cebulka, ziemniaczki już zmiękły, względem czego teraz jest czas na to, aby dodać mojego kurczaczka, którego e, przesmażyłem, e, pokroiłem na takie łódeczki, następnie e, kurczaczka, pierś kurczaka, a następnie pokroiłem na takie łódeczki, łódeczki, a następnie przesmażyłem na patelni. Także dodajemy już go właśnie z tym tłuszczem. Tego tłuszczu aż tak dużo nie było, ale de facto z tym tłuszczem dodajemy do mojego garnka. Tutaj nada ten tłuszcz jeszcze, nada takiego specyficznego smaku dla mojej całej potrawy. Także ja już go tutaj dodałem. Następnie wlewam całą resztę mojego wywaru warzywnego.
Łącznie z, tej z marcheweczką, pietruszką. Mniej więcej gdzieś około półtora litra wywaru przygotowałem. Następnie gałka muszkatołowa, aby podkreśliło smak mojej zupy. Sól powinno wystarczyć oraz pieprz do smaku. No i oczywiście mieszamy. Na zmiksowanie moich wszystkich produktów, które włożyłem właśnie do mojej zupy cebulowej. I na samym końcu, już moja zupa jest praktycznie rzecz biorąc zmiksowana, na samym końcu dolewam śmietany do zup sosu. Ok, moi mili, czas na test, próbę smaku. Mmm. Kochani, fantazja. Naprawdę obłędny smak. Dodałem odrobinę jogurtu. Smakuje rewelacyjnie. Mm. Kochani, polecam ten przepis. Bardzo prosty, szybki w wykonaniu, a zupa e, smakuje obłędnie. Także, moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia następnym razem. A ja oczywiście zabieram się za moją zupę cebulową. No i najważniejsze, życzę Wam smacznego. Cześć, na razie. Trzymajcie się.